Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić bezy. Przepraszam, że tak bez zdjęcia, ani bez żadnego innego pokazania tych bez, ale niestety tak szybko zeszły, że nawet nie zdążyłam ich uchwycić. Wszystkie rzeczy oraz składniki, które mogą nam się do tego przydać. Cztery białka, mikser, jeżeli ktoś nie ma, może być zwykła ubijaczka, miska bądź jakiekolwiek inne naczynie, szczypta soli, około dwieście pięćdziesiąt gramów cukru oraz trochę soku z cytryny. Białka wlewamy do miski i wsypujemy szczyptę soli. Następnie ubijamy na sztywno. Gdy nasze białka będą ubite na sztywno, to można nawet odwrócić miskę do góry nogami i nie powinny wypłynąć. Teraz będziemy dodawać cukier, natomiast nie cały naraz, tylko po małych porcjach. Jeżeli już cały cukier wsypaliśmy, można dodać trochę soku z cytryny, natomiast nie jest to konieczne. Nasza masa na bezy jest już gotowa, pozostało jedynie włożyć ją na wcześniej wyłożoną papierem blachę. Łatwiej nam będzie się to wykładało, jeżeli będziemy mieli rękaw cukierniczy. Natomiast ja tego nie posiadam, więc będę nakładać dwoma łyżeczkami. Można nakładać małe lub duże bezy, w zależności jakie lubimy. Później też musimy sami sobie dopasować czas, pie- czas pieczenia, bo wiadomo, że na przykład takie malutkie nie będą się piekły tyle samo, ile duże bezy. Natomiast zależy to też, czy lubimy suche bezy, czy takie przypieczone z wierzchu, a w środku ciągnące się. Bezy oczywiście nakładamy w pewnym odstępie. Wkładam bezy do piekarnika rozgrzanego do stu dwudziestu do stu czterdziestu stopni na około czterdzieści minut.